Hejka kochani, witam Was na kanale Jeffrey LPS. Dzisiaj chciałam Wam tylko powiedzieć, że już wiem, co bym mogła także nagrywać. Na moim kanale pojawi się nowa seria pod tytułem Q&A. Tak, Q&A, właśnie jeśli ktoś nie wie, ale pewnie wszyscy wiedzą, polega na tym, że w komentarzach lub na Facebooku zadaje się pytania i ja odpowiadam na najfajniejsze lub takie najbardziej, no, ciekawe. No po prostu pytajcie mnie. Chcecie wiedzieć, jak mam na imię, nie wiem, ile mam lat, czym się zajmuję i takie tam różne, cokolwiek. Nawet mogą być jakieś głupie, na przykład, że co by było, a raczej co byś zrobiła, gdyby mistrz żelki przyszedł ci do domu i zjadł ci twojego ulubionego pet shopa. <laughs> Na przykład takie, na przykład głupie też mogą być. No, więc o to mi właśnie chodziło. I możemy też robić live'y. Tylko nie wiem, czy te live'y mogą być dosyć długie, ponieważ ja mam dużo też zajęć i ogólnie ja czasami chodzę wcześniej spać, bo muszę. <laughs> Ale czasami idę trochę później, więc może czasami wieczorkiem sobie zrobimy jakiegoś live'a. Będę was się pytać na Facebooku, na mojej stronie lub auć. <laughs> Lub nie wiem, po prostu będę jakoś tak pisać w komentarzach, czy chcecie jakiegoś live'a. To zrobię oczywiście i będziecie mogli mi zadawać na tym live'ie tutaj na YouTubie pytanka. Pytanka tak właśnie. Du, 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 du. Dobra, a więc to wszystko. Like, komentarz i subskrypcja i papa buziaki.